Witam wszystkich. Dziś chciałbym Wam pokazać oto taki agregat inwerterowy z firmy KONNER SOHNEN, model 4000 IS. Wygląda on w ten sposób. Agregat zakupiłem dla widza, bo właśnie widz poprosił mnie, żebym znalazł coś takiego w jakichś tak, można powiedzieć, przyzwoitych pieniądzach z rozruchem elektrycznym. No i więc znalazłem. Wszystkie parametry tego oto agregatu, gdzie to zostało zakupione, za ile, będzie wszystko w opisie. Podpowiem, na co zwracać uwagę przy zakupie tego oto agregatu. No to co? Jedziemy z tematem. Dobra, a teraz może o tym troszeczkę, o tym agregacie. Jest to agregat o mocy znamionowej 3,5 kW i chwilowej mocy 4 kW. Prąd, jaki daje, to jest czysty sinus, taki jak mamy w sieci. Silnik OHV, model chyba to jest KS240 chyba i, to coś takiego. Pojemność to jest 223 cm sześcienne silnika. Rozruch elektryczny i ręczny. Wyciszona jest też obudowa. Możliwość podłączenia systemu ATS. Na panelu mamy dwa gniazda 16-amperowe. No i można też do tego agregatu podłączyć drugi równolegle. Silnik oczywiście czterosuwowy, zbiornik paliwa 12 litrów, a do misy olejowej wchodzi oleju 0,6 litra. Tu mamy przycisk od tego, jak przekroczymy moc chwilową lub znamionową przez dłuższy czas. Tu mamy gniazdo, tak jak w samochodzie, gniazdo zapalniczki. Tu już mówiłem, do podłączenia systemu ATS i funkcję ECO.
No i oczywiście wyświetlacz z kontrolkami i właśnie to wyróżnia ten agregat od innych, że właśnie to posiada. A co mianowicie? Posiada wskaźnik paliwa, to jest bardzo według mnie pomocna opcja właśnie z tymi kontrolkami. Można kontrolować przeciążenie. Tutaj na wyświetlaczu można zobaczyć, jakie są wolty, częstotliwość i motogodziny. Z tyłu on wygląda w ten sposób. Tu mamy tabliczkę z mocą tego agregatu. Zestaw transportowy, kółeczka. Naprawdę bardzo przydatna rzecz, bo troszeczkę on waży. I w zestawie mamy klucze. Klucze i instrukcję obsługi. Naprawdę polecam z nią się zapoznać, bo tutaj są zawarte ciekawe rzeczy, takie jak na przykład co ile robić wymianę oleju. Tu mamy osłonę rewizyjną do wlewu oleju. Do czego mógłbym się przyczepić tutaj, to powinna być jakaś taka informacja. Zalej olej albo coś w tym stylu. Domyślam się, że tutaj oleju nie ma. No niestety nie ma. Producent zaleca 10W30, więc zaraz zalejemy olej. No i słuchajcie, jak kupicie takie coś, no i nie będzie wam on palić, no to tu trzeba jeszcze podłączyć akumulator. Także podłączam akumulator i będziemy go palić. Także olej zalany, paliwo zalane, więc palimy go.
No jakieś już jest 4-5 metrów. Mamy taką wartość. Trochę wiatr wieje. Być może ten wiatr tutaj mi nagania te decybele. No teraz tak jakby troszeczkę mniej wieje, to pokazuje jakieś 60 parę. No to jest w trybie eko, jakieś 4 metry od agregatu. Także nie jest źle. Powiedziałbym wręcz, że jest bardzo dobrze. No, agregat trochę pochodził. Na koniec oczywiście filmu będzie jakieś tam podsumowanie, co ja o tym agregacie myślę. Teraz zrobię testy spalania, bo tak jakby widz i ja i na pewno większość ludzi się zastanawia, ile taki agregat może palić. No ja nie będę tutaj obciążać tego agregatu żadnymi elektronarzędziami.
Po 3-4 kW i sprawdzał, czy po prostu będzie mi tutaj rozłączać, bo agregat nie jest mój, jest zakupiony dla widza, także przykro mi. Być może po jakimś czasie to do tego widza podjadę, jeżeli ten agregat trochę popracuje i wtedy oczywiście jak on pozwoli, to zrobimy jakieś testy. Także lejemy paliwo tutaj na full dotąd i zobaczymy, ile on spali przy obciążeniu 1000 W. No słuchajcie, nie będzie to tak jak w aptece, ale można powiedzieć prawie. Są to kubki malarskie, także tutaj nie ma za dużo błędu, tak jak jest to w tych kubkach takich kuchennych. No tutaj jest paliwo zalane na full do tego wskaźnika, równo razem. Agregat będzie stał cały czas w tym samym miejscu. Do testów użyję tego grzejnika. On na pierwszym biegu pobiera 1000 W. Także podłączamy, odpalamy i zobaczymy, ile to spali. No a na koniec właśnie tym kubkiem malarskim, tym albo tym większym, no dolejemy do pełna i zobaczymy, ile on spali. No niestety tutaj nie ma możliwości, to znaczy możliwość jest podłączenia, no ale agregat jest na gwarancji, ja tutaj nie będę nic podłączać, żadnych zbiorników dodatkowych, tylko zaleję po pół godziny pracy tutaj znów do pełna razy 2, no i wyjdzie nam spalanie.
No słuchajcie, musiałem to przyciągnąć do godziny, no bo jak tu zajrzałem do środka, to tak jakby w ogóle paliwo nie ubyło, nie? Teraz już widać, że trochę ten agregat spalił. No i zaraz zobaczymy. Tutaj jest odlane liter w takim oto kubku malarskim. Zaleję tutaj do tej miarki, tak jak wcześniej było full. No i zobaczymy, ile to spaliło. No słuchajcie, wynik jest naprawdę dobry. Tutaj jest kubek dwulitrowy, tu mamy podziałkę na 1000 ml. No i spalił agregat około 750 ml przy obciążeniu 1 kW. No już tak zaokrąglając, nie? A tu prawie jest i na równo. Także jest teraz zalany podkorek. Obciążamy go 2000 W i zobaczymy, ile spali przy takim obciążeniu. No dobra, paliwo zalane. Odpalamy go. I jeszcze raz zobaczymy przy 2000 W, ile to spali. No przy 1000 agregat podnosi obroty. No a tutaj troszeczkę więcej jeszcze. Także spotykamy się za godzinę.
No i dobra, godzinka minęła. Zobaczymy, ile tym razem spalił. No już tutaj widać, że troszeczkę więcej. Nie tak jak za pierwszym razem. Dobra, tak jak wcześniej. Tu jest równo liter. Może troszeczkę mniej, zaraz dolejemy. Dobra, tutaj wyrównałem do 1 litra. Tak to wygląda po godzinie pracy. No musiałem tutaj godzinę tak jakby robić test, żeby to było bardziej wiarygodne, bo przy 30 minutach to no tak średnio to by wychodziło. Więc dobra, zalewamy i zobaczymy, ile on spalił. No po zalaniu do pełna, tak jak to było wcześniej. Wcześniej wlałem liter i tutaj z tego litra 300 ml zostało dolane drugim razem. No to prosta matematyka. Agregat spalił 1 litr i 300 ml paliwa. 1,3 litra paliwa.
Dobra, no to zrobiliśmy dwa takie testy spalania. Przy pierwszym, gdzie był obciążony agregat 1000 W, agregat spalił 750 ml paliwa. Przy drugim obciążeniu 2000 W ten agregat spalił 1300 ml paliwa. Przy pierwszym teście agregat troszeczkę podniósł obroty. Przy drugiej próbie jeszcze więcej. Według mnie spalanie jest, można powiedzieć, bardzo dobre, jak na taki duży agregat. No tak podejrzewam, jeżeli by było obciążenie jakieś 800 W, to te spalanie spadłoby tak do 700 ml, ale to tylko tak przypuszczam. Dobra, to teraz takie krótkie podsumowanie. Plusy. Plusy tego agregatu to no tutaj tak jakby na pierwszym miejscu to jest wyświetlacz i te przyłącze do ATS. Tu w niektórych modelach widzę, że są gniazda USB do ładowania telefonów i do innych urządzeń. No ale ja osobiście, jeżeli miałbym wybór, wybrałbym te przyłącze do ATS. Jeszcze wracając do tego wyświetlacza, trochę aukcji przeglądałem, no i tego typu wyświetlaczów w tej kwocie, którą zapłaciłem za ten agregat, no ale niestety nie widziałem, żeby tyle było opcji na tym wyświetlaczu i tyle tych kontrolek. No tutaj atutem jeszcze tego agregatu to jest rozruch elektryczny, bo tak jak widz chciał, to tak, miał być rozruch elektryczny, miał być cichy i miał być inwerterowy. No i tam w granicach 4 kW, żeby miał tej mocy chwilowej. No o tej funkcji eko to chyba nie muszę wspominać, to naprawdę też jest fajna sprawa, bo zmniejsza zużycie spalania. Tutaj zalecam, jeżeli urządzenia podłączamy o większej mocy, to po prostu tą funkcję wyłączyć, żeby ten agregat startował już z większych obrotów. Ogólnie ten agregat ma dobre komentarze na tym naszym portalu ogłoszeniowym. Wiecie, o który chodzi, tam nie będę żadnej tam reklamy robić.
Można sobie też poczytać te komentarze. Dobra, to na koniec jeszcze trzeba by było do czegoś się przyczepić. No do samego agregatu tak jakby nie mam zastrzeżeń, ale dla sprzedawców, no tutaj jednak powiesiłbym jakąś taką kartkę, tak jak standardowo w agregatach jest taka przypominajka, że zalej olej, czy coś w tym stylu, bo jest dużo takich ludzi, że nie czyta instrukcji obsługi, że agregat na przykład przychodzi, w większości przychodzi bez oleju i tu takie coś by się przydało. No i co jeszcze bym tutaj zmienił? No to tutaj zrobiłbym taką zaślepkę rewizyjną, poprzez którą można by było się dostać do świecy. No być może tutaj ta konstrukcja tego agregatu w środku, bo tutaj jest gaźnik, tu jest filtr powietrza, może jakoś tam to nie pozwala. No ale no to bym zmienił. Dlaczego? Bo no żeby się dostać do świecy, no to niestety, ale musimy tutaj te trzy śruby odkręcić i dopiero tą osłonę ściągnąć. Ale to mówię, to w większości agregatów tak jest, także to jest tylko moje spostrzeżenie tak jakby na sam koniec. No i jak zawsze na sam koniec, jak Ci się filmik spodobał, zostaw łapkę w górę. Masz jakieś pytania, pisz komentarz. Tak jak widzicie, staram się pod filmami odpowiadać Wam na pytania w kwestii agregatów. No i co? Do następnego filmu.